Propagacja w paśmie V H F. Spore szanse na łączność troposferyczną.
Witam wszystkich, tu Paweł S Q dziewięć N R F. W dniu dzisiejszym, z uwagi na podwyższone warunki troposferyczne w naszym kraju, jak również na terenie Europy, chciałem troszkę poruszyć tą kwestię, powiedzieć co nieco o tym zjawisku. Generalnie materiał może jest przeznaczony bardziej dla osób początkujących, niemniej osoby, które chciałyby się coś dowiedzieć, ewentualnie skonfrontować swoją wiedzę, zapraszam do tego materiału. Może pokrótce, czym jest zjawisko tak zwanego rozproszenia troposferycznego w technice łączności radiowych. Jest to nic innego jak odbicie sygnału radiowego, refrakcji. Oczywiście odsyłam tutaj do materiału, który kiedyś tutaj zaprezentowałem na swoim kanale. Jest to nic innego jak zjawisko odbicia fali radiowej od różnego rodzaju przeszkód. Taką przeszkodą tutaj w, jakby w technice łączności troposferycznych właśnie może być tak zwana chmura zjonizowanego powietrza bądź z jakichś tutaj mas powietrza, które mają podwyższone własności umożliwiające odbicie fali radiowej. Gdzie to zjawisko występuje? Generalnie troposfera, mówimy tutaj o wysokościach nad poziomem, nad poziom terenu, to jest około od zera praktycznie do dziesięciu kilometrów nad ziemią. Zauważane jest, są pewne własności w powstawaniu zjawisk troposferycznych, gdzie rozgrzane masy powietrza przemieszczają się poziomo. Są to masy powietrza, które mogą do nas skądś przyjść, na przykład w postaci frontów, frontu ciepłego na przykład, jak również jakby powstają w miejscu nierównomiernego nagrzewania się warstw atmosfery, w tym przypadku troposfery. Ostatnimi dniami zauważane były na terenie naszego kraju duże tutaj mgły. Oczywiście te własności, te zjawiska mogą tutaj towarzyszyć właśnie w pojawieniu się tego typu anomalii pogodowych, propagacyjnych bardziej, które właśnie przyczyniają się do tego, że takie zjawiska mogą powstać. Kilka dni temu poruszałem się tutaj po terenie kraju, konkretnie w kierunku województwa świętokrzyskiego. No i generalnie przez całą drogę nie było mgły.
Niemniej w pewnym momencie nagle tak jakby odciął linijką, powstała bardzo gęsta mgła, która utrzymywała się praktycznie bardzo długo. Słońce, gdy nagrzewało tutaj ziemię, w miejscu, gdzie takie mgły występowały, ziemia nie była dostatecznie dogrzana, jak również samo nagrzewanie tej, tej strefy nie następowało tak samo, jak w miejscu, gdzie tej mgły nie było. Stąd też ruch powietrza, mas powietrza rozgrzanego od ziemi, który przemieszczał się ku górze, mógł spowodować ocieranie się tutaj poszczególnych warstw powietrza i powstanie energii w tym miejscu, ruchu turbulentnego, które jakby dodatkowo spowodował, że powietrze miało własności nagromadzenia energii i stworzenia takiej chmury, która może odbijać tutaj falę radiową emitowaną z nadajników. Generalnie, jeżeli chodzi o prognozowanie tutaj propagacji troposferycznej na pasmach U K F-u, możemy posłużyć się różnego rodzaju źródłami. Możemy tutaj korzystać z naziemnych stacji, które informują nas o propagacji. Tutaj wkleję taki przykładowy materiał na słuchu stacji pogodowej, która jest w mojej okolicy, która również informuje nas tutaj na U K F-ie o warunkach propagacyjnych nie tylko na paśmie U K F-u, ale również na zakresie H F.
Dzień. Pasma. sto sześćdziesiąt metrów. Warunki normalne. osiemdziesiąt metrów. Warunki obniżone. czterdzieści metrów. Warunki obniżone. dwadzieścia metrów. Warunki obniżone. dziesięć metrów. Warunki obniżone. sześć metrów. Warunki obniżone. Noc. Pasma. sto sześćdziesiąt metrów. Warunki podwyższone. osiemdziesiąt metrów. Warunki normalne. czterdzieści metrów. Warunki normalne. dwadzieścia metrów. Warunki normalne. dziesięć metrów. Warunki obniżone. sześć metrów. Warunki obniżone. Propagacja w paśmie V H F. Spore szanse na łączność troposferyczną. Najlepsze warunki w kierunku północno-wschodnim oraz północnym.
Mamy tutaj typową mapkę prognozy troposferycznej dla rejonu Europy, konkretnie trzydziestego grudzień. No i możemy sobie tutaj suwakiem w odstępie trzygodzinnym przesuwać i sprawdzać, jak te masy powietrza przemieszczają się i gdzie może nastąpić tutaj podwyższone, gdzie mogą wystąpić podwyższone warunki propagacji troposferycznej. Najlepsze warunki tutaj występują w miejscach, gdzie, gdzie jest ten kolor zielony, oznaczony jako dobry. Oczywiście mamy tutaj jeszcze klasyfikację jako, jako silny i bardzo silny i ewentualnie dukt, co też w danej chwili nie występuje, a jak widzieliśmy, dało się też robić łączności w ostatnich dniach w paśmie U K F-u. Masa powietrza w tym rejonie, tutaj nad Francją. Jak widać, mamy tutaj dobre warunki troposferyczne, jak też tutaj w rejonie basenu Morza Śródziemnego. Pojawił się też dukt tutaj o dobrych własnościach, ale również nad naszym krajem pojawiają się takie masy, gdzie podwyższone warunki mogą nastąpić, zwłaszcza w kierunku południowym. Jeżeli chodzi o propagację troposferyczną, jak widać, masy powietrza przemieszczają się dość intensywnie i zmieniają się te warunki. Praktycznie taki obłok może powstać na godzinę, a może i nawet na, tylko na pięć minut i potem zniknąć bądź przemieścić się w inny teren kraju. Stąd też warto między innymi zerkać na tego typu strony, obserwować te warunki, tą synoptykę, no i może akurat uda nam się trafić na dobre warunki. Samo zjawisko łączności troposferycznych występuje na różnych częstotliwościach zakresu V H F i U H F. Generalnie, jeżeli obserwujemy podwyższone warunki do łączności na konkretnym paśmie, przypuśćmy na dwóch metrach, można przypuszczać, że również w, na wyższych częstotliwościach w paśmie siedemdziesiąt centymetrów czy dwadzieścia trzy centymetry, czy też wyżej, takowe warunki również mogą wystąpić. Stąd też warto przeskanować częstotliwości takie, które na przykład są charakterystyczne dla tutaj pracy stacji, nasłuchu dużej ilości stacji, jakieś centra aktywności, częstotliwości centrów aktyw-, aktywności na danych pasmach. Może też wywołać kontrolnie jakieś wywołanie, co może spowodować, że ktoś nam odpowie tutaj z kierunku, na którym taki dukt nastąpił. Zachęcam tutaj wszystkich przy okazji tego materiału, obserwując tutaj różne materiały w sieci, które prezentują tutaj wykonywanie łączności przy podwyższonych warunkach troposferycznych, do korzystania z sieci radiolatarni, które właśnie między innymi pracują w tym celu. Warto przeskanować częstotliwości radiolatarni nie tylko z terenów naszego kraju, jak również tutaj z terenu państw ościennych, jak niemieckie częstotliwości, czy też czeskie. Generalnie praktycznie te częstotliwości się w miarę pokrywają, stąd też przy skanowaniu zakresu radiolatarni polskich wejdziemy tutaj w zakres radiolatarni niemieckich, częściowo czeskich. Te, pamiętajmy, te czeskie pracują troszkę wyżej, mają troszkę wyższy zakres częstotliwości niż nasz, sięgają tutaj do częstotliwości około osiemset końcówka. Stąd też warto przeskanować te częstotliwości, no i może akurat usłyszycie jakąś odległą stację. Generalnie wszyscy tutaj przyzwyczaili się na paśmie do używania na U K F-ie anten pionowych. Oczywiście są one jak najbardziej tutaj wskazane do łączności lokalnych, co też w znaczny sposób ułatwia nam wykonywanie łączności, ponieważ nie trzeba posiadać jakichś rozbudowanych systemów antenowych, nie potrzeba mieć obrotnic. Generalnie w danej chwili możemy słuchać z różnych kierunków. Niemniej przy łącznościach wyczynowych w zakresie U K F-u warto jest posiadać antenę kierunkową. Jeżeli takowe łączności ktoś chce wykonywać na dalekim dystansie, warto jest mieć antenę kierunkową. No i co ważne, o polaryzacji poziomej. Większość stacji używa anten pionowych. Tak jak tutaj wspominałem, może na jakichś innych moich filmach, częstotliwość, fala radiowa spolaryzowana pionowo ma zdecydowanie gorsze parametry tutaj dotarcia na dalszy dystans niż fala spolaryzowana poziomo. Stąd też zachęcam wszystkich do użytkowania anten kierunkowych o polaryzacji poziomej. Może jeszcze taka ważna informacja. W jakich godzinach spodziewać się podwyższonych warunków troposferycznych w naszych szerokościach geograficznych? Generalnie przyjęło się, że najlepsze, takie najczęstsze spodziewane poprawa warunków na łączność troposferyczną występuje właśnie w godzinach popołudniowych i wieczornych. Przyjęło się, że godziny między szesnastą a godziną dwudziestą drugą najbardziej sprzyjają łączności troposferycznych. Skąd to się bierze? A generalnie masy powietrza, które zostały w ciągu dnia nagrzane, w momencie zaniku słońca i napływu chłodniejszego powietrza od góry, powodują przemieszczanie się tych mas powietrza ciepłego w kierunku ku górze, co powoduje właśnie powstanie tych ruchów powietrza i powstanie takich stref, w których właśnie powietrze może przyjąć pozytywne naładowanie energią, które sprzyja odbiciu fali radiowej.
To może tyle. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał tutaj dla osób, zwłaszcza tych początkujących w technice U K F-u, jest przydatny. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, na inne moje filmy, do dania komentarzy. Znacząco tutaj poprawia to zasięg danego materiału. No i do usłyszenia wkrótce. Cześć!